Cześć, witam Was na moim kanale, z tej strony Krzywy. Słuchajcie, czas pogadać o tym, co działo się wczoraj w starciu z Nottingham Forest. Wygrana 2-0. Zanim do tego przejdę, przypomnę o tym, co jest w opisie. Instagram, grupa na fejsie, mój Twitter, a także zachęcam Was do klikania łapek w górę oraz subskrypcji. Tak jest. Dobra, słuchajcie, na początku tego materiału chciałbym przeczytać pewną listę. Tak, Manchester United. Lista kontuzji. Tom Heaton, Tyrell Malacia, Rafa Varane, Lisandro Martinez, Luke Shaw, Scott McTominay, Donny van de Beek, Marcel Sabitzer, Marcus Rashford, Alejandro Garnacho. Policzmy to sobie. Liczba zawodników, która spokojnie z tej listy mogłaby wczoraj wystąpić w pierwszym składzie. Rafa Varane na pewno. Lisandro na pewno, tu już mamy dwóch. Luke Shaw trzeci. Sabitzer czwarty, on domyślnie miał być, ale no tam coś się stało na rozgrzewce. Rashford jest piąty, Garnacho według mnie jest szósty. Oczywiście można by się kłócić, czy Rashford i Garnacho razem by w jednym składzie byli. Nie wiemy, ale takie opcje też by były, więc słuchajcie, no dobra, pójdę na niekorzyść. Pięciu zawodników, prawie połowa była niedostępna, prawie połowa pierwszego składu była niedostępna wczoraj na mecz z Nottingham Forest. Co najbardziej kluczowe, dwóch środkowych obrońców. I tutaj też chwilę takiej refleksji chciałbym wrzucić. <laughs> Słuchajcie, informacja o tym, że Lisandro odpada do końca sezonu, mnie naprawdę zdruzgotała. Ja myślę, że się pobeczy, jak widziałem te obrazki w meczu z Sevillą, jak on schodzi nie o własnych siłach z boiska, jak skrywa swoją twarz w dłoniach. Trzymamy kciuki, żeby był gotowy już na presezon, żeby był w pełni gotowości na okres przygotowawczy. Lisandro, wracaj do zdrowia. Rafa Varane też najprawdopodobniej ciężko myśleć o jego powrocie przed końcem sezonu, ale jakieś tam prawdopodobieństwo jest. I ten mecz był niezwykle istotny chociażby z tego punktu widzenia, bo trzeba było dać pozytywną odpowiedź po tym, co widzieliśmy z Sevillą. A propos tego meczu, no to nie nagrywałem odcinek, bo zaraz chwilę później już nagrywaliśmy na piłkarzyki, więc nie chciałem się powtarzać. Jeżeli ktoś jest ciekawy mojego komentarza odnośnie meczu z Hiszpanami, to zapraszam wiadomo gdzie. Trzeba było tutaj naprawdę dobrze odpowiedzieć na to, co się wydarzyło z Sevillą i drużyna to zrobiła. Oczywiście jakieś lekkie obawy mogły być, z uwagi na to, że przede wszystkim nie było dwóch środkowych obrońców i dwóch lewych obrońców i jakoś tutaj musiało być to zestawione. Brak Rashforda oczywiście jest istotny. Czy jest jakoś bardzo widoczny? Uważam, że nie. Dlaczego? Powiemy jeszcze za chwilę.
W każdym razie, słuchajcie, jeżeli chodzi o to spotkanie. Dominacja United praktycznie od początku do końca. Oczywiście były lekkie zagrożenia pod bramką De Gea, ale głównie z jakichś takich stałych fragmentów, wiecie, rzuty rożne, rzuty wolne, nic bardziej poważnego, więc na tym tle brawa dla drużyny i środkowej, znaczy ogólnie formacji defensywnej za to, że się wykazała, że David De Gea nie miał zbyt wiele do roboty. Ja bym tutaj głównie wyróżnił Wan-Bissakę i Lindelofa, ale głównie bym zaznaczył, że Lindelof się popisał dużo lepszym występem w mojej opinii niż Harry Maguire, bo Maguire brał udział przy okazji kilku takich wydarzeń, gdzie albo było blisko karnego, albo jakiegoś faulu, żółta kartka też zarobiona dość szybko i w głupi sposób. Znaczy inaczej, można by się kłócić, czy ta żółta kartka była głupia, bo niektórzy by podkreślili istotny fakt, że zdusił kontrę, jakby nie patrzeć tym zachowaniem. No ale nadal to jest żółta kartka, więc tutaj też trzeba mieć to na uwadze, szczególnie, że to był bardzo początkowy stan meczu. Dalot, pomimo bramki, miał kilka takich sytuacji, że spowodował <laughs> lekkie palpitacje serca pod bramką Dawida De Gei, więc uważam, że tutaj mogło być lepiej. No a o Lindelofie i Wan-Bissace już powiedziałem, że to były naprawdę bardzo solidne występy. Nie można się do niczego według mnie większego przyczepić. Ale dlaczego środkowa obrona miała tak mało do roboty? Bo genialnie spisywał się środek pola i atak, moi drodzy. Dominacja, posiadanie, niedopuszczanie w ogóle pod naszą własną bramkę zawodników przeciwnych z piłką. Casemiro, Eriksen i Bruno. Co to jest za piękne trio? O Jezu. No słuchajcie. Można się rozpływać godzinami na temat tego, jak oni ten mecz kontrolowali, jak ta piłka, pomimo presji też momentami zawodników Nottingham Forest, była cały czas w posiadaniu United. To jest to, o czym mówiłem. Ile znaczy Eriksen, ile znaczy Casemiro dla tego składu. Czy ten mecz był tak wyglądał, gdyby tam był w środku Fred i McTominay? Śmiem się kłócić. Oczywiście zawodników tych szanuję, lubię, ale trzeba też, powiedzmy, odpowiednio tutaj precyzować siły, zamiary i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, mógłby być ten wynik oczywiście dużo wyższy. To był chyba najwyższy expected goals w tym sezonie, jakie United wykręciło. Można by się kłócić, czy nie, czy powinniśmy wymagać więcej. 2-0 to jest dobry wynik w kontekście tego, że pod bramką De Gea się jakoś bardzo dużo nie działo. Oczywiście nieskuteczność momentami była, ale były też genialne interwencje Navasa. Gratulacje. Było kilka też takich strzałów, które były trochę bardziej z dystansu, jak uderzenia Bruno, ta, która była bodajże na poprzeczce, co wylądowała, i też ta, która została wybroniona, sparowana przez Navasa na słupek. Jakoś tak to mniej więcej wyglądało.
Więc super, super. Jakby nie jestem w stanie się tutaj jakoś bardzo przyczepić. Jeżeli mam się już do kogoś, czegoś czepiać, to będzie to na pewno Jadon Sancho. No ja nie dziwię się, że ta cierpliwość wobec Anglika się kończy. To był naprawdę słaby występ Anglika. Nie dziwi mnie piątka na Manchester Evening News i szczególnie ta piątka jest o tyle uderzająca, że Nottingham naprawdę było przeciętne, żeby nie powiedzieć, że słabe. W takim meczu od Jadona oczekuje się znacznie, znacznie więcej. Kolejny raz każde praktycznie zagranie było spóźnione. Był chłopak bardzo niepewny siebie. Ja mam wrażenie, że on, nie potrafiąc tak szybko wejść po tym powrocie z Holandii, znowu podupadł jakoś psychicznie. Nie jestem w stanie tego wam wytłumaczyć. Naprawdę. Było kilka takich sytuacji, że widziałem jego z piłką przy nodze, który widział, że ma dużo przestrzeni, jeżeli minie do niego obrońcę i on zamiast iść w dribbling, co zrobiłby będąc w Borussii, wycofywał piłkę, albo ją tracił, albo spóźniał zagranie, niecelnie podając. Jadon naprawdę słabe spotkanie i do tego mógł otworzyć wynik. O, to była w miarę dobra sytuacja. Uważam, że tam powinno być to groźniejsze niż to uderzenie prosto w Felipe. Prosto Felipe. On też wyciągnął nogę, no ale wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie Sancho według mnie no, jednym z najgorszych w tym meczu, ogólnie nawet bym powiedział. Miała tam jakieś może 2-3 fajne zagrania, ale sorry, w takim meczu oczekujemy dużo więcej. Po przeciwległej stronie Antony, czy on jest graczem meczu? Uważam, że nie. Uważam, że graczem meczu mimo wszystko jest Bruno Fernandes, ale Antony, co ja mówiłem ostatnio? Od meczu z Newcastle Antony w końcu wygląda jak gość, który zrzucił z siebie jakąś taką presję. U niego wszystko wygląda teraz w taki sposób bardziej naturalny, jeżeli chodzi o tą aktywność z przodu. Z tyłu, tutaj są obiekcje, rozumiem. Ja z tyłu uważam, że on z tyłu pracował zawsze, jeżeli chodzi o pracę w obronie. Tylko z meczu z Liverpoolem się tak bardzo wyłączył, że teraz na to się bardziej zwraca uwagę według mnie. A wcześniej się bardziej skupiano na jego brakach z przodu. No, Antony wygląda świeżo, jest pewny swoich zagrań. Nie ma czegoś takiego, że się boi wchodzić w pojedynki, tak jak to miało miejsce wcześniej i też grał dość bezpiecznie. Jest dużo więcej ryzyka w jego zachowaniach i jego zagrania są dużo bardziej, mam wrażenie, też przemyślane. Oczywiście on dużo próbuje strzałów z tym swoim fantastycznym zejściem na lewą nogę, które jest według mnie super. Jakby Robbena nie gnoiliśmy za to, a będziemy robić to z Antonym, no bez przesady. Ja wiem, że Robben to robi dużo lepiej, ale dajmy mu też jakby szlifować to wszystko, nie?
I do tego przede wszystkim pierwsza asysta Antonego, bramka. Można by się zastanawiać, czy on nie jest graczem meczu, ale uważam, że dużo więcej do gry wnosił jednak Bruno. Był fantastyczny, był wszędzie, tworzył, kreował, bronił. Bruno był genialny. W tym miejscu chciałbym pozdrowić moich sąsiadów, którzy nie potrafią zrobić porządku ze swoim psem, który szczeka non-stop, jak tylko ktoś się pojawi na korytarzu i przeszkadza wszystkim. Boże, porządku, no jakiś behawiorysta by się przynajmniej przydał. No. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. W każdym razie, wybaczcie, musiałem poczekać, aż się sytuacja na korytarzu uspokoi, bo było momentami już za głośno. Jeszcze niektórzy sąsiedzi zaczęli rozmawiać ze sobą, a tego nie chciałem tutaj, żebyście słyszeli i ja też wtedy mam gorzej ze skupieniem się, kiedy ktoś lub coś mnie rozprasza. Dobra, słuchajcie, chyba tyle na temat tego spotkania. Mam nadzieję, że wyszło dość treściwie. Oczywiście kontuzje martwią, czekam na jakieś update'y odnośnie Rashforda, Sabitzera. Mam nadzieję, że Shaw też się wkrótce pojawi znowu. Tak więc trzeba trzymać kciuki. Na pewno mnie cieszy to, że po tym zwycięstwie drużyna napawa optymizmem, znaczy ten wynik napawa i występ napawa optymizmem pod tym względem, że na tej środkowej obronie wcale może nie być tak źle, jak się wydaje. Szczególnie w kontekście tego, że w środku pola powinna być taka dominacja i panowanie nad sytuacją w danym meczu, dzięki czemu też do tych sytuacji pod bramką Dawida De Gea nie powinno dochodzić tak często, tak jak to miało miejsce, kiedy nie było Casemiro, nie było Eriksena, bo wtedy obecność Lisandro i Varana była tym bardziej znacząca. Oczywiście bardzo ich będzie brakować, ale trzeba dać radę sobie też bez nich. I tyle. Aha, Martial mało oceniony przeze mnie. Mi się nawet podobał. Dość widoczny był, chociaż no szczególnie przy okazji pierwszej bramki, bo to było jego zachowanie najbardziej znaczące na tej całej akcji, ale można by oczekiwać przy okazji takiego występu trochę więcej. Ja się nie dziwię, że on chyba szóstkę dostał na Manchester Evening News, bo chyba w takim meczu o bramkę powinien się mocniej pokusić niż to robił według mnie, ale... A, i Weghorst, bo niektórzy się tutaj rozpływają nad jego ruchem przy okazji drugiej bramki. Okej, to prawda, to było bardzo dobre zachowanie, ale uważam, że każdy środkowy napastnik by się tak zachował w tamtym momencie. Tak mi się wydaje, więc ja go oczywiście chwalę za wiele takich ruchów nieoczywistych, ale ten ruch akurat należał do tej kategorii obowiązkowych według mnie. I tyle. Dobra, jeżeli byliście do końca na tym materiale, to bardzo bym Was prosił, żebyście napisali w komentarzu statyw. Dzięki wielkie, pa, cześć.